To jest siedemset mililitrów, już tyle zostało wypite w ciągu pół godziny. <laughs> Przepraszam bardzo, ale... A, to, to nie wróży, że ja wytrzymam na C S a. To, to wróży upadek. E, to nie będzie żadne powstanie, to będzie upadek warszawski. I już tylko tyle popitki zostało. Aha, no, cudownie. To będzie pić bez popitki, no. Dziękuję ci, Pudzian, za pięćdziesiąt złotych, morda. Dobra, twoje zdrowie, no co ja ci powiem, no. Ech. Wy to celowo chyba robicie. Ciekawe, czy jest... Nie, właśnie Madzi nie ma, dlatego ja tak piję. Bo dzisiaj Madzia ma dużo lekcji czaty. Późno wraca do domu, musi się uczyć, więc high life! Woohoo! No. Więc y, dlatego jest drunk stream dzisiaj, no przepraszam bardzo. Tak to bym dostał pierdol za to, że się kompromituję w internecie. A tak to wiecie, tak to hulaj dusza piekła nie ma, no. Pudzian, twoje zdrówko, mordo. Pyk. Dziękuję wam, ludziska, za donate. Nie, dobra, czekajcie, chwila przerwy, bo się zżygam.